Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję mój stary kom komputer stacjonarny Mar y, ProStation dwa tysiące dwa Z płytą główną Gigabyte G K osiem N pięćdziesiąt jeden G pięćdziesiąt jeden G F dziewięć. Płytę główną kupiłem na Allegro za sto złotych. Został paczkomatu InPost za darmo. Jeszcze musiałem dokupić podstawkę koszyczek na chłodzenie procesora so socketu dziewięćset trzydzieści dziewięć na Allegro lokalnie za piętnaście złotych. Zostało paczkomatu InPost za dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bo ta płyta główna była kupiona bez podsta podstawki koszyczka niestety. Ale na szczęście już dokupiłem i w końcu mam. Mam zainstalowany Windows X P. Wcześniej był zainsta-, wcześniej zainstalowałem chwilowo Windows Vista Home Premium. Po wszystko dobrze działa, tylko po, aktu-, po aktywacji systemu Windows niestety blue screen się pokazywał. E, chciałem uruchomić system Windows na wszelki, wszystkimi metodami, ale niestety e, komputer się resetuje. Niestety. A po, po kilku, po kilku godzinach był komputer wyłączony, wyłączony komputer i działało prawidłowo tylko na chwilę, bo za każdym razem był blue screen niestety. Z powodu pamięci RAM. Bo wcześniej był trzy gigabajty, a teraz zostało tylko, teraz ma tylko dwa gigabajty wkładane. I musiałem... I, I po chwili komputer dalej się resetuje, jak uruchamiam wszelkimi metodami. Chciałem naprawić z, z Windows Vista z płyty D V D, a po, po załadowaniu ten Win, Win, Windows is Loading Files, to niestety komputer się zawiesza. Więc musiałem Windowsa X P zainstalować Professional. No. Podczas, podczas uruchomienia instalatora Windowsa X P niestety blue screen się pokazywał za każdym razem. Z powodu dysku twardego H D D na SATA. Za, przed uruch-, przed uruchomieniem instalatora musiałem wcisnąć F siedem kilka razy, żeby w trakcie uruchomienia instalatora systemu Windows X P Professional musiałem wcisnąć po kilka razy F siedem, żeby działało, żeby, żeby w końcu, żeby w końcu się w końcu uruchomiło instalator.
Zainsta-, po kole-, po, to, po kontynuacji systemu Windows X P za każdym razem blue screen się pojawił niestety. To właśnie z powodu pamięci RAM trzy gigabajty, czte-, cztery moduły, więc musiałem trz-, dwa moduły zdją-, e, wy-, wyjąć te z prawej strony, a zostawić te kolejne dwa moduły z po lewej stronie. Bo dwa, d-, pierwsze dwa moduły to jeden gigabajt po jednej, a, a kolejne dwa moduły po pięćset dwanaście megabajtów. A razem był trzy gigabajty, teraz zostały tylko dwa gigabajty. No i, no i po, po, i po ponownym, po ponownym uruchomieniu instalatora do Windows X P wszystko działa bez, bez zarzutu. W końcu. Wszystko działa bez zarzutu, tylko wszystkie gry dzia-, wszystkie stare gry działają poprawnie. O, jeśli chodzi o YouTube, to niestety trochę gorzej działa. Niestety. Z powodu procesora A M D Sempron trzy tysiące plus sześćdziesięcioczterobitowy. No dobra. To teraz, po-, teraz zaprezentuję komputer stacjonarny. Z panelu przedniego nic, nic się nie zmieniło, bo tak jak w poprzednich filmikach. Tutaj, to znaczy zmieniło się z powrotem tylko ten napęd czarny Master na I D i z stacja dyskietek jest biały, już nie taki żółty, teraz jest biały z powrotem. I tu są te dwa u-, porty U S B działające, wejście na mikrofon i wejście na, i wyjście na słuchawki. Tylko że jest taki problem, że jest podłączony z tyłu, że zamiast do płyty głównej na takie piny, to niestety podłączony, y, taki panel przedni z, za pomocą mini, mini jacka, który się podłącza z tyłu płyty głównej, z tyłu komputera. O, tak się pokazuje, tylko musiałem odłączyć ten A U X, żeby podłączyć głośniki komputerowe z tyłu komputera, bo nie mogę z przodu, bo inaczej nade, ktoś nade mnie, albo jak to, albo ja na, i się w końcu po, przykrzywi wtyk i się w końcu popsuje. Tutaj mamy zasilacz, to też jest nic nie, nic nie jest zmienione. Tu nie ma żadnego wentylatora w ogóle, ale za to jest tutaj z tyłu jest coś zmienione. Tutaj mamy gniazdo P S dwa na klawiaturę, to drugie na myszkę.
Tutaj mamy L P T, V G A, cztery porty U S B i E E E trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery, internetowe, LAN, wejście na, wejście na mikrofon, wyjście na głośniki przy-, e, pa-, przednie, y, wejście A U X, y, wejście, y, to wejście na boczne głośniki, y, głośniki tylne i centralne i subwoofer. Jako na przykład pięć jeden albo siedem jeden można podłączyć, takie kino domowe. A tutaj mamy kartę graficzną od Nvidia GeForce sześć tysięcy sześćset G T. Tutaj mamy V G A, D V I i S-Video. Tutaj mamy kabelek mini, mini jack, który się podłączy, taki A U X do tego ka-, do tego zielonego na wyjście na głośniki. I, za, i pokażę wam płytę główną. Tylko najpierw odkręcę te dwa, dwie śrubki. O, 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 postawię na leżąco ten komputer. Otwieram budowę. No i zobaczcie. Tutaj mamy płytę główną marki Gigabyte G K osiem N pięć jeden G F dziewięć. Tutaj mamy zasilacz Modecom Fil I I I Fil trzy czterysta A T X. Tutaj mamy napęd I D, dys-, stacja dyskietek i dysk twardy H D D na SATA sto sześćdziesiąt gigabajtów. Tutaj mamy, w tym jest procesor A M D Sempron trzy tysiące plus, sześćdziesięcioczterobitowy, socket dziewięćset trzydzieści dziewięć, e, r-, jeden, jednordzeniowy i jednowątkowy, architektura sześćdziesięcioczterobitowa, taktowanie zegara jeden przecinek osiem gigaherca. A tutaj mamy pamięć RAM, d-, e, te dwa moduły są łącznie dwa gigabajty, jedno i drugie re-, jeden gigabajtowy, a łącznie jest dwa gigabajty.
A wcześniej był z-, zamontowany przeze mnie jeszcze ten dwa kolejne, był dwa, dwie kości po pięćset dwadzieścia megabajtów, czyli razem był jeden gigabajt. Dwu, jeśli chodzi o dwa moduły jed-, pojedyncze. Ale były cztery, bo było razem trzy gigabajty. Teraz musiałem zdemontować z powodu Blue Screen of Death. Zostały tylko te dwa moduły z łącznie dwugigabajtowy. O, tutaj był ta, takie, taki koszyczek, był, brakowało, musiałem dokupić. No i zamontowałem w końcu. I za, i działa, i działa bez zarzutu. Tutaj mamy radiator chipset, e, tutaj mamy radiator. I niestety jak po podłączeniu, oczywiście wtedy karty graficznej nie było zamontowane, bo jak podłączyłem g-, e, kom-, kom-, monitor do ko-, do płyty głównej bezpośrednio, jak, jak po włączeniu komputera niestety artefakty się pokazały, niestety. Niestety są artefakty. Nie ma żadnych artefaktów, ale z tej karty graficznej dedykowanej od Nvidia GeForce trzy tysiące sześćset G T. sto, sto dwadzieścia osiem megabajtów. sto, y, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia osiem bitów. G D D, G D D R trzy to jest. Niestety nie wiem, ile ma rdzeni cuda. Niestety. Ale można sprawdzić na panelu sterowania Nvidia. No ale tylko niestety czy się pokazuje. Może niedokładnie widział te informacji o karcie graficznej na panelu sterowania Nvidia. E, tutaj mamy jedno zajęte wejście P, w, kar, e, złącze P C I X, P C I Express X szesnaście jeden zero. I jeszcze mamy P C I Express X jeden i dwa złącza P C I, P C I. E, tutaj mamy chipset V I A. Tutaj mamy, e, s-, e, w-, te trzy piny na ten wentylator systemowy, cztery gniazda SATA, dwa gniazda I D E, jedno gniazdo A T X, dwadzieścia cztery piny i gniazdo F D D. I tu jeszcze trzy gnia-, trzypinowe gniazdo na wentylator procesorowy i, i czteropinowe gniazdo A T X dwanaście woltów. I tu jeszcze jest czteropinowe gniazdo C D, wejście C D, na, do tego na przykład do tego napędu, na I D.
Tutaj mamy dziewięciopinowe gniazdo i panel przedni na I E E E tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj mamy dziewięciopinowe dwa, dwa, gniazd, dwa gniazda na ten panel przedni U S B. Tutaj mamy wszystko, co jest, jeśli chodzi o panel przedni i przede wszystkim power, włącznik, reset, przycisk reset, dioda power i dioda H D D. I jeszcze jest podłączony głośniczek. Taki sygnałowy głośniczek. No dobra. To na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Zamykam obudowę. I jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jeśli chodzi o pliki wideo, działają do, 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 dobrze działają na Full H D. Jeśli chodzi o pliki wideo, na przykład y, z programu V L C Media Player. Chciałem i jeszcze, i jeszcze jedno, chciałem zrobić aktualizację systemu Windows X P, ale zainstalowałem a Windows Update, Update U Agent, ale niestety nadal brak aktualizacji. Żadnych, nie chce się pojawić żadnej aktualizacji w ogóle. Nawet jeśli, nawet jeśli po zainstalowaniu tego, tej, tego fun-, tej funkcji Windows Update Agent. Niestety. Wszystko ro-, zrobiłem krok po kroku i czekałem tak długo i niestety dalej nic się nie pojawiło w ogóle. Dobra. Obracamy do przodu. Znaczy na stojąco komputer. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Na następnym filmiku pokażę wam, jak działa ten komputer stacjonarny systemu Windows X P Professional trzydziestodwubitowy w wersji polskiej. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podoba wam się jak fajny odcinek o moim starym komputerze stacjonarnym ProStation dwa tysiące dwa z płytą główną marki Gigabyte G K osiem N pięćdziesiąt jeden G M F dziewięć, to wiecie co robić. Dawać łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moim filmikami na moim kanale Golf Wulkanowy. No i co, ja wam nie przedłużam czasu, spędzę go z rodzinę znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa, narka.